Dygant blondynka. W wlosach wyglada szalowo. Agnieszka Dygant to gwiazda, która nigdy nie starala się wdawac w medialne sprzeczki z koleżankami czy kolegami z branzy. Nie lubi też opowiadać o związkach, ani macierzyńskich doświadczeniach, choć zdarzają się wyjatki. Karierę rozwija jedynie przez pryzmat zawodowych aktywności, dlatego nie dziwi, że przygotowaniami do kolejnego projektu pochwalila się na instagramowej relacji. Przymierzając różne kreacje, wskoczyła w żółty kombinezon. I choć wyglądała naprawdę dobrze, nią zwrócił cele uwagę. Zdecydowanie bardziej w oczy rzuca się nowa fryzura aktorki. Agnieszka Dygant to bardzo doceniana aktorka serialowa, a ostatnimi czasy głównie filmowa. Praktycznie każda produkcja z jej udziałem odnotowuje zadowalające wyniki oglądalności. Dlatego gwiazda nie narzeka na brak kolejnych ofert. Poza tym lubi wcielać się w nowe postacie. Chce za każdym razem zaskakiwać widza. Życie aktorki jest pełne wyzwań. Można zagrać różne role. Można też zagrać rolę z Kill Billa. Jestem tego bliska. Co myślicie o tym? Ja uważam, że sztos, dopytywała na nagraniu. Właśnie mówiąc o roli z Kill Billa, pokazała się w nowym wydaniu, blond peruce. Dygant, która od lat pozostaje wierna dłuższym włosom w brązowym odcieniu, tym razem zaskoczyła. Jak myślicie, tak odważna zmiana byłaby dobrym rozwiązaniem? Niewiele gwiazd byłoby w stanie zdecydować się na tak radykalny krok.